Bądź dziewczyną. 14. level. Bądź brzydką nastolatką. Przybierasz na wadze jak ssaki morskie. Wracaj do domu z przyjaciółką. Od ostatniej lekcji chce ci się szczać, ale myślałeś, że wytrzymasz. Zeszczaj się na ulicy. Wszędzie naszczane. O kurwa. Przyjaciółka patrzy. What the fuck? Wody mi odeszły. Zważywszy na to, jak się spasłaś ostatnio, wygląda legitnie. To działa. Przyjaciółka świruje. Uspokaja ją, że dotrzesz do domu i mama zawiezie cię do szpitala. Parę dni później. Powiedz przyjaciółce, że poroniłaś. Bądź dobra w płakaniu bez powodu, więc wygląda legit. Wymyśl nawet imię dziecku, którego nigdy nie miałaś. Poproś ją, żeby nigdy o tym już nie wspominała, bo to zbyt bolesne wspomnienie. Zgadza się. Nic się nie stało. To uczucie, kiedy miałaś synka Kamilka, który umarł przed porodem i to jest wasz sekret zacieśniający przyjaźń z twoją przyjaciółką, a tak naprawdę to po prostu zeszczałaś się na ulicy, bo jesteś niedorozwiniętym kaszalotem.